This is a microphone.
Jedziemy, jedziemy, taśma w zapisie.
Mhm.
Lalka Bolesława Prusa, część trzecia, poprzednie są tutaj na kanale, polecamy, sprawdźcie.
Fajny gość, lalkę miał, nie?
Fajnie.
Małe wprowadzenie dla tych, którzy nie czytali i którym nie chce się oglądać. Staszek Wokulski, właściciel sklepu, ma kasy jak lodu i kocha się w Izie.
Ta.
Nie w Izie, a w Izabeli, arystokratce Izabeli Łęckiej. Piękna panna, ale kawał dzbana.
Kawał dzbana. Nie spoilerujmy jednak, dobra?
No.
Iza ogarniała życie. Na przykład ona wiedziała, że majątek się skończył i że musi dobrze wyjść za mąż. To jest ważne.
No <laughs> to jakby każda dziewczyna wie, nie? Tyle, że niektóre, jak nasze żony, nie przymierzając, wychodzą za gołodupców.
Zdarza się.
Niestety.
No masz sklep, nie masz. No.
Nie mam.
Zamiast za polityka, czy choćby lekarza, to te poszły w radio.
Mhm.
No.
Iza właśnie wiedziała, że ona nie może pójść w radio
Aha.
Mhm.
i że musi iść w dobrą kasę. To wiedziała.
No to czemu nie pójdzie za Wokulskiego, rodzi się pytanie.
A bo za niskie progi, a jej się marzą dziewczynie wyższe sfery.
Aha.
Poza tym Iza ma takie wrażenie, że Staszek ją otacza, że ją tak osacza,
Aha.
Mhm.
bo wykupił z zastawu jej srebra, wykupił jej tam jakieś różne historie, wykupił weksle łęckich, prawda?
Mhm.
Przegrywa stale w karty do ojca.
Kamienicę kupił ich, nie?
No jeszcze nie. I to wspiera akcje dobroczynne ciotki i ona się troszeczkę spłoszyła, ta Iza.
Mhm.
Nie, bo Stachu się zabrał do panny jak do kopania ziemniaków.
No właśnie.
Może.
To tak jak w przypowieści o tych byczkach, nie?
No.
Jak szedł tata byczek z synkiem byczkiem i zobaczyli stado jałówek, nie?
Jakiej? No. A.
Piękny początek, zaczynam się bać reszty.
Ja też.
Nie, nie masz się co bać. I synek pokazuje na najbliższą jałóweczkę, nie? I woła, tata, tata, jałówka, nie?
To jakby jest słuszne spostrzeżenie, takie, powiem ci, takie spójne i logiczne.
Hmm?
Tak.
No.
Tak, i woła dalej, tata, tata, chodź pobiegniemy i ją
Tak. Co zrobimy?
wypietuszymy, nie?
Że wypietuszy, tak?
Chodź, tata.
Aha.
Tak, chodź, tata, chodź.
Co to się porobiło z tymi młodymi byczkami, nie?
Nie, ale tata nie głupi, bo tata mówi tak, nie, nigdzie nie pobiegniemy, nie będziemy biegać.
No.
I pokazując na stado mówi do syna, pójdziemy, synek, powoli i wypietuszymy je wszystkie.
To jest bardzo mądra przypowieść, naprawdę, bo ona nas uczy jednego, panowie, nic na chybcika.
Mm. Mm.
Tak, nic.
Mm.
Nie, nie.
Langsam, langsam, aber sicher, jak powiedział Władysław Jagiełło do mistrza krzyżackiego Ulryka von Jungingena, czekając na swoją kolej pod wychodkiem.
No tak było.
Tak?
Tak było.
W związku z tym, reasumując, Stanisław Wokulski zbyt mocno napierał na Izę i przegiął. Także.
No ale miłość nie do takich pcha nas głupot.
Żebyś wiedział, ja raz chciałem zaimponować jednej Agacie i chciałem jej pokazać, że potrafię machnąć nad jej głową nogą.
Mhm.
No, to już nie miałeś czym jej zaimponować?
Mhm.
I machnąłem, widać... Aha.
Trafiłeś ją w głowę?
Nie, machnąłem, ale Agata uznała, że jestem kretynem.
Nie.
Aha.
Wiesz co, jest w tym jakaś logika.
A ja ponadrywałem ścięgna w udzie i kilka lat treningu w kickboxingu poszło się, że tak powiem, kochać na J, czyli poszło się paść.
Ale nic nie. Ten dała się chociaż za rękę podtrzymać, odprowadzić do domu, no nie wiem.
No właśnie, kompletnie nic, wiesz.
Nie.
Parsknęła i poszła. A ja potem byłem jak ten Wokulski.
W sensie?
Tyle, że ja kulałem, a on nie.
A.
To w tym samym miejscu gdzieś.
Aha.
Świat jest niesprawiedliwy.
Nie, nie.
Nie.
Czemu to kobiety nie starają się zaimponować mężczyznom na przykład?
Właśnie, właśnie.
No.
Jakby mi machnęła dziewczyna nogą nad głową, to dałbym się odprowadzić do domu, może nawet za rękę. No dobra, ale co ze Staszkiem?
Izabela uznała, cytuję, że Wokulski to nie smutny wielbiciel, ale zdobywca.
Mm. A.
I że w przepaść ją wiedzie z salonów do sklepu, a to hańba.
To jeszcze do Biedronki.
Erotycznie. Erotycznie fatalna sytuacja.
Jak erotyczny?
No.
To co ty mówisz? Przecież, a gdzieżby? Skąd?
Gdzie, a jak erotycznie?
A nic, nie.
A. No właśnie o tym mówię. No, w całej Warszawie Stanisław jest ostatni w kolejce do ściągnięcia majtek Izie na przykład.
Aha. No.
To fakt.
Wliczając w to Pruszków i Wołomin.
Mhm.
Fakt, to nie erotycznie, rzeczywiście to jest straszny dramat, zwłaszcza, że panna sobie poprzysiągła, że w ogóle ze Stanisławem to ni hu hu.
No.
Nic, kompletnie.
Że prędzej się jak, ja nie wiem, no jak to porównać, jak ta Wanda, co Niemca nie chciała, nie? Rzuci się Wisłę, niż by się miała nazywać Wokulska, Izabela Wokulska.
Bolesław Prus by tego lepiej nie ujął niż ty. Tam mi tak zabrakło właśnie tej Wandy w książce.
A swoją drogą to ja tę Wandę rozumiem.
Mm.
Jakbym miał do wyboru utopić się w Wiśle albo całować się z Germańcem, też bym wybrał Wisłę.
No, Wisłę Kraków szczególnie, nie?
Czy? Nie.
Nie, no bolesna, bolesna jest ta nasza historia, bardzo bolesna, ale i życia uczy.
Tak.
O, jest dobrze.
Uczy.
Wracamy do powieści.
No.
Iza dostała od swojej ciotki do dyspozycji na cały dzień powóz.
O.
No, że masz, Iza, poszale.
To jakby dzisiaj BMK dała, nie? Weź sobie, siostrzenica, pojeździ.
BMK. I co zrobiła Iza? I pojechała do sklepu do Wokulskiego.
Czyli jednak nie taki erotyczny dramat.
Ale nie, i tam w tym sklepie chodziła i przez cały czas przyjmowała zaloty subiekta Mraczewskiego i kompletnie ignorowała naszego Staszka. Taka,
Tylko kobiety potrafią być tak okrutne.
żebyś wiedział.
Tylko one.
Ale uwaga, bo w tym momencie Stachu poczuł pewną niechęć do Izy.
Mm.
Tak
Poważnie?
O.
sobie pomyślał, tak cytuję. Widocznie przez rok ulegałem częściowemu obłąkaniu.
Częściowemu.
I dodał, mając na myśli arystokrację, gnijcie sobie w spokoju.
<laughs>
Ależ mu Iza ranę wielką w samiutkiej duszy uczynić musiała.
Lewak.
Dokładnie. A potem jeszcze Stachu musiał słuchać, jak ten subiekt Mraczewski przechwala się, że jutro Iza przyśle liścik wonny, a pojutrze schadzka. Tak chodził po sklepie i tak mówił.
No nie, no bywają tacy mężczyźni, bywają wąsate szejawiły niestateczne.
No. <laughs> Potem następują takie troszeczkę przydługawe przemyślenia Wokulskiego na temat kondycji świata, które to świat mu
Aha.
Mm.
się zdaje takim szambem pełnym
Ale tak
Mm.
niesprawiedliwości. Że...
napisał Prus, bo mi tu mocno Bayer Fullem zajechało i majteczkami w kropeczki.
Mm.
To dobrze ci zajechał? Nie, bo ja tak skróciłem ogólnie tutaj.
Aha. A.
Generalnie chodziło o to, że potem Staszek przez kilka dni chodził po Warszawie, wszystko go zbrzydzało i snuł ponure myśli.
A.
I tutaj znowu cytuję, czuł w duszy pustkę.
a na jej dnie krople palącej goryczy.
Nie, no bo dawno nikt nic nie polał chyba, tak.
To jest fakt, dawno nie było alkoholu.
No.
I chodzi ten Staszek po ulicy, chodzi, rozmyśla nad biedą i spotyka starego pracownika Wysockiego, który zubożał niepomiernie i Staszek daje mu i kasę, i daje mu, proponuje mu robotę.
Mhm.
O!
O.
O, takich lubimy.
No.
Takie spotkanie, taka okazja
Jak nie Morawiecki.
No prawie.
do wspólnego wypicia, a Prus ją przegapił. No mógłby mieć pijatykę na 5 stron przecież.
Mm.
Mógłby, a tu zaczyna się dziać gorzej.
No, co?
Bo zamiast tego Wokulski myśli sobie o Izie tak. Cóż z tego, że trochę kokietuje subiektów.
Mhm.
Kokieteria u kobiet jest jak barwa i zapach u kwiatów. Taka ich natura. Tłumaczy ją.
Gościu jest stracony.
Gościu jest stracony jest w ogóle.
To jest najgorzej, jak ci panna w duszę wlizie.
Rzeczywiście, no.
Wiesz? I siedzi tam.
Trochę słabo to, panie Staszku szanowny, wygląda.
Troszeczkę ta. O.
Troszkę słabo.
Mm.
I ten Wokulski wraca do sklepu i wywala, zwalnia Mraczewskiego.
Mhm. Tego, co tam
O!
O.
kręcił? A.
Tego, co tam próbował właśnie.
Ten liścik schadzenia, tak, tak.
To, tego.
O, i widzisz, i to mi przypomina jedną historię, jak mąż się zapożyczył i kupił żonie komputer z internetem,
No. No.
Aha.
a ta poznała w sieci gacha i z tym gachem uciekła. Taka historia.
Ale to się jakoś wiąże z czymkolwiek, czy...
Nie, tylko tak mi się przypomina. A jeszcze mąż, żeby wróciła, kupił jej misia.
Tak.
Ja widziałem jego zdjęcie w gazecie z napisem Magda wróć.
Nie, to jest bardzo ciekawy przerywnik. Naprawdę jest bardzo miły.
Wszyscy
Naprawdę tak było.
Nie.
maturzyści, którzy mają 5 minut do nauczenia się lalki na pamięć na maturę, właśnie ci bardzo dziękują za ten przydługawy wtręt.
Nie, bo to jest jakby takie znamienne, nie?
Ciekawe to jest, ciekawe. Wracamy do lalki, możemy?
Tak.
Dobra.
Jest Wielka Sobota i Staszek idzie do kościoła na krakowskim Przedmieściu, bo tam kwestuje Iza i hrabina Karolowa.
Patrz, krakowskie przedmieście. A my w Krakowie na przykład nie mamy warszawskiego przedmieścia.
No
A? No? No?
i słuchajcie, i tam w tym kościele Łęcka Izabela, widząc, że Staszek nie zna angielskiego, co chwilę coś rzuca na jego temat w tym języku. Tak, żeby się Staszek czuł
A.
A, Franca.
głupio.
Thank you very much, he's a crocodile, nie?
Ta.
Coś tak.
Ta.
Dokładnie, dokładnie.
No.
Look at me.
No takie, że he is very not good takie.
No.
I Staszek nie wie, o co chodzi.
No.
Nie? I w końcu odchodzi od nich Staszek i sobie obiecuje, że on się nauczy angielskiego.
No. Mm.
Aha.
A następnego dnia w niedzielę, po sobocie jest niedziela, jedzie do hrabiny tam na jajeczko, na taką arystokratyczną bibkę.
Na jajeczko. Na jajeczko. Aha.
Taką wczesną, tam jest cała Warszawka, wszyscy są książęta i tak
Mhm.
Bibka i kobitka, nie?
inni. Stach troszeczkę robi za atrakcję, bo to jest sklepikarz, ale mający niebotyczną kasiurę.
Mhm.
I tam jest niejaka prezesowa Zasławska i ona wypytuje Staszka o jego stryja, też Staszka.
No.
Ale to o co chodzi, że Prusowi się nie chciało wymyślać imion, czy...
No właśnie nie wiem.
Nie, może jak to ludzie, a pisarz też człowiek, absolutnie, poszedł na kupę i zapomniał, nie?
Pisarz jest człowiekiem bez ale tak. Może.
A potem fastrygował coś tam na szybko. Staszek, no niech będzie Staszek, nie?
Tak, bo to trzeba się w ogóle strasznie pilnować, kiedy się idzie na kupę, nie?
Tak, o!
Strasznie się trzeba.
Ruszamy takie ciężkie i niemiłe tematy, bo są ważne i ktoś musi, dlatego jakby...
Tak, ruszyć kupę.
Tak. I słuchajcie, i Staszek opowiada tej prezesowej, że stryj Staszek nie żyje. I ta zaczyna płakać.
A.
Bo się okazuje, że ona i ten Staszek się kochali.
To piękny moment powieści.
Piękny, piękny.
Chyba najpiękniejszy, nie?
I ona go tam, potem go prosi, tego naszego Staszka, żeby na grobie zmarłego kochanka Staszka postawił nagrobek z kamienia, na którym on i ona często siadywali.
No bo często jak się siada na kamieniu, wilka można złapać, może razem wilka złapali, no nie wiadomo.
Ale może ona mu siedziała na marynarce.
Ale i to są, ale nie, to tak, to są właśnie kobiety, to są kobiety. Tego kochała, z tym na kamyk siadała, a za tamtego wyszła, bo prezes, a i teraz płacz.
Ale przepraszam, jeśli chodzi o ten kamień, czy to był słynny kamień z napisem Love, czy...
I zgrzytanie uszu.
No jest taka opcja, także to jest taka...
Jest, okej.
Inna sprawa, że emocje związane ze wspólnym siadaniem na kamieniu czy na kamyku dziś są, a jutro ich nie ma.
Tak to z nimi jest,
Okay.
Nie? A pieniądze prezesa tak szybko z życia nie znikną, jak dajmy na to kamyczek.
tak. Żebyś wiedział.
Logice niektórych kobiecych wyborów życiowych często ciężko odmówić logiki.
No tak.
A czy Iza była na tym jajeczku, czy...
Iza była, ale ignorowała Staszka.
Aha.
Kompletnie zupełnie. Udawała, że go nie zna, żeby go bolało. Taka to jest to właśnie.
Aha.
I mówię, że to dzban jest. A nie, to ty mówię jej, że dzban.
Mhm. No.
No teraz na szczęście troszeczkę od niej odpoczniemy, bo pora znowu na pamiętnik starego subiekta, czyli na takie wspomnienia Rzeckiego, którymi to Prus przeplata cały czas akcję. Trochę Iza ze Staszkiem, trochę subiekt.
Może on sam musiał odpocząć od Izabeli, w sensie Prus.
Może. Tu dowiadujemy się w każdym razie w tym momencie, że Rzecki brał udział we wiośnie ludów i walczył na Węgrzech.
I to jest właśnie życie. Jesień średniowiecza, lato muminków, a wiosna ludów.
No, no. A to ma z czymś związek?
Kompletnie żadnego.
No.
Właśnie, bo to było tak, że Węgrzy chcieli w 1848 niepodległości, ale Austria stłumiła powstanie i tam właśnie się Rzecki potem się bił, potem się tułał, potem trafił do sklepu Staszka i tu się dowiadujemy, że w tym sklepie u niego to subiektów było 7.
No. A. A.
To Wokulski ma poważny dom towarowy, a nie sklep.
To jest...
A czym handlował, przypomnij?
Nie wiem, jakimś gównem pewnie.
Nie, że...
Nie wiem.
<laughs>
No mówiliśmy o kupie, a w kupie siła.
Rzecki pisze, że sklep miał 5 ogromnych salonów i teraz tak, w jednym z nich były ruskie tkaniny, w drugim kapelusze, parasolki, krawaty, w trzecim kryształy, kość słoniowa, w czwartym zabawki, w piątym towary z gumy i skóry miał.
No to właśnie mówiłem, 1001 drobiazgów, kup wszystko za 4 złote, czy to jest to?
Tak, tak.
No to takie miał.
No.
Słuchajcie, ale okazuje się też, dowiadujemy się od Rzeckiego, że czasami pana Staszka w sklepie odwiedzają niejaki pan Collins, nauczyciel angielskiego, oraz znana swatka
Mhm.
Phil Collins.
Warszawy. To był Collins Collins oraz znana swatka pani Meliton.
Nie, to nie. Mhm.
Mhm.
I Rzecki podejrzewa, że są to ludzie z konspiracji.
Uff, no w końcu coś się zaczyna dziać, bo powiem wam, że od kilku akapitów wieje w tej całej lalce takim nudnym sandałem.
Wieje sandałem, tak.
Filcem wonnym nawet wieje.
Wali.
Wali.
Jak filcem wonnym to wali.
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 Sandałem wieje.
Filec, tak, filec wonny wali.
Wieje sandałem z masłem.
Tak. Słuszna uwaga.
Filcem wonnym wali, to jest...
Dziękuję.
<laughs>
Piękny, piękny tekst.
Słuchajcie, i pani Meliton szybko wyczuła, że Staszek troszeczkę czuje miętę do Izy.
No jak na to wpadłam?
No bo była sprytna, zaoferowała mu swoje usługi i ona mu śledziła i szpiegowała i udzielała informacji za pieniądze Łęckich.
Mhm. Mhm.
I teraz ona mu mówi jednocześnie, temu Staszkowi naszemu, że kobiet nie zdobywa się ofiarami, tylko siłą.
Aha.
I między innymi siłą pieniędzy.
Jaka przytomna baba, no.
No, fajna taka.
A nie było tak, że jakaś panna złamała serce Prusowi, dlatego ten teraz, no nie wiem, no pisze tak, jak pisze o tej lalce, tak.
Że kobiety są niedobre w tej lalce.
No, no.
Wiesz co, może tak być, a może też chodzić o bratanka żony Prusa Emila, którego wychowywał Prus, bo ten się chłopak zakochał, dostał kosza i z powodu zawodu miłosnego no, popełnił samobójstwo.
Mhm. Mhm.
Więc się,
No.
Oj, oj, oj.
no.
Musiała mu jakaś ciekawa wizualnie przedstawicielka płci, uważanej za piękniejszą niż przeciwna, zaleźć za skórę chyba.
No.
Może, bo w lalce stoi, mam taki cytat.
Emilu temu.
Jeżeli mężczyzna pod względem duchowym jest muchą, to kobieta jest jeszcze gorszą muchą, gdyż pozbawioną łap i skrzydeł. To się każe dzieciom w Polsce czytać.
A może dlatego Głowacki pisał jako Bolesław Prus, bo bał się, że żona przeczyta i będzie miał przerąbane.
Może.
A mi się tu przypomina inna historia. Jeden kolega naszej koleżanki na wycieczce z NRD, bo to było w dawnych czasiech, prawda, poznał siatkarkę.
No. No.
Nie siatkarkę, piłkarkę ręczną.
Siatkarkę... Piłkarkę ręczną.
Piłkarkę ręczną z NRD.
Piłkarkę ręczną z NRD. Bardzo wąsata była.
No, nie wiem gdzie, no to tam może jakiś tam dywanik powitalny.
No.
Ponoć śliczna, ale silna także w trakcie amorów, tak, gdy w chwili najwyższego szczęścia złapała tego mojego kolegę ze szkoły za tyłek i tak szarpnęła, że mu rozerwała odbyt.
Silna była, tak? No.
I była straszna afera i on musiał należąco wracać pociągiem do domu.
Przepraszam, czy to ma coś wspólnego z lalką?
Nie, nie, tak mi się tylko przypomniało. No tak było.
Ty, ale nie, ale może to i dobrze, że ci to przypomniało, bo zauważ, że ta piłkarka ręczna niejako dokonała pomsty za niesprawiedliwe pokazywanie kobiet w literaturze polskiej.
No.
No tak.
Mhm.
Więc jeśli dotrwaliście do końca, to hasło wpisujcie enerdowskie siatkarki ręczne mają moc.
Mhm.
Czekaj, piłkarki ręczne czy siatkarki?
No, piłkarki czy siatkarki, a
Piłka...
Dobra, to enerdowskie piłkarki ręczne mają moc, wpiszcie w komentarzach, tak właśnie.
co to było to? Mhm. No.
Tak, wpiszcie tak.
Kończymy
Bo kto tak wpisze, ten dostaje 5 punktów.
Tak.
Tak.
A mało tego i dalej kontynuujemy zabawę. Za subskrybowanie jest plus 7.
Tak.
Czyli to jest 12 dzisiaj można
Tak.
Mhm.
zdobyć.
No właśnie, piszcie, subskrybujcie, fastrygujcie, czy co tam chcecie, wspierajcie na Patronite.
A to jest plus 50 punktów.
Właśnie. Mówcie o nas dobrze, nie tylko na mieście, na wsi też i w ogóle na połoninach też.
No, jeśli wam się lalka do czegoś przyda, to trzymamy kciuki, żeby się tak właśnie było. Komukolwiek. Chociaż jednej osobie.
Niebawem, niezabawem kolejny odcinek, pa.
Ej, lala, bucik ci się rozwala. Nie, tak tylko rzuciłem, tak mi się przypomniało. <laughs> Wiesz?
Fajnie.
Oj, oj.
<laughs> Nie wiem, czy to jest śmieszne.